Trenerze, dobiega końca obóz przygotowawczy. Czy można powiedzieć, że jest to taki stempel na pracy, którą wykonaliście i czy założenia i plany, które mieliście, udało się zrealizować w stu procentach?
Na pewno dużo, chociaż aura nas nie, nie rozpieszczała. Wiadomo, jakie, jakie są warunki na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o, o nasz kraj. Zawsze jest coś do poprawy. Nigdy nie jest tak, że wszystko już jest cacy, super, wszystko dobrze, ładnie wychodzi. Także tak jak powiedziałem, na pewno jeszcze sporo pracy przed nami, ale, ale można powiedzieć, że dużo z tego, co sobie założyliśmy, udało się wykonać.
Ma pan na swoim koncie czterysta pięćdziesiąt osiem występów w Ekstraklasie i proszę powiedzieć, czy to ułatwia pracę z piłkarzami, czy czuć ten szacunek i respekt do, do pańskich osiągnięć?
Jakby to już było, ja, e, jakby tak do tego nie podchodzę. To, że człowiek gdzieś tam parę razy wykopał piłkę w krzaki, to, e, to jest jedna rzecz. Na dzień dzisiejszy jakby stawiam kroczki e, z tej drugiej strony barykady. E, dużo się uczę, zresztą e, cały czas to powtarzam, że to jest jakby e, inna bajka, e, inaczej jakby do pewnych rzeczy, czy inne rzeczy inaczej spostrzegałem, jak byłem piłkarzem.
Jest też grupa młodych zawodników, którzy pukają do pierwszego zespołu. Pan jako no, wicemistrz Polski, finalista Pucharu Polski, no, mógłby pewnie im udzielić paru rad i jakie by to rady były, ewentualnie jakich błędów mogliby nie popełniać?
Oczywiście, no jest, jest grupa tych młodych zawodników. Każdy z nich widać, że, że ma jakiś talent, tylko teraz tak de facto od nich zależy, jak go wykorzystają. Na pewno ciężka praca, ciężka praca i jeszcze raz ciężka praca to są, to jest jakby klucz chyba do tego, żeby coś w tej piłce osiągnąć, bo, bo myślę, że, że tylko i wyłącznie tędy droga.
Jeszcze tak na koniec zapytam z ciekawości, bo z, tak z tego co widziałem, jeszcze na jesień był pan zawodnikiem, czynnym trenerem w Krzyżanowicach i czy nie ciągnie pana na boisko, nie szuka pan może gdzieś klubu w okolicy, gdzie czasem hobbystycznie w wolnym czasie by chciał pan pograć?
Eee, nie no, powiem szczerze, że troszkę bałem się tego przejścia, że tak powiem, w ogóle na emeryturę, jeżeli chodzi o granie. Czasami jest tak, że Serce i głowa by chciały, ale niestety już reszta organizmu już niestety e, nie nadąża e, za resztą. E, Ale jakoś myślę, że mm, w miarę bezboleśnie to przeżyłem. Tak jak powiedziałem, trochę się bałem tego, jak, jak to będzie, jak człowiek skończy w ogóle, w ogóle grać, ale tak jak powiedziałem, no niestety e, tych wiosen już trochę człowiek ma na koncie i, e, i teraz nawet czasami wchodząc z chłopakami do jakiejś gierki, <clears throat> no to niestety trudy tego, tego wszystkiego e, gdzieś tam człowiek odczuwa, no i niestety e, trzeba ze sceny zejść.
Dzięki i powodzenia.